Witam Państwa bardzo serdecznie z zachmurzonego delikatnie chmurami, ale przebija się słońce São Paulo.
Welcome along then to the place where heroes and history are made. It's where the two thousand and eight title was decided in the final corner.
Dzisiaj jesteśmy na torze w Brazylii, na torze, który przeżywał swoje kretesy, szczególnie też w deszczu, gdzie jedni z najlepszych kierowców świata, między innymi też Ayrton Senna, o którym tak często wspominam, bo jest to jeden z moich ulubionych kierowców, dojechał na piątym biegu bodajże, aż siedem okrążeń musiał jechać w deszczowych warunkach na piątym biegu i jako jedyny raz wygrał swojej krótkiej, raczej, raczej krótkiej jak na tamte czasy, karierze swoje domowe Grand Prix na pierwszej pozycji.
And it's the place, a year later, that Jenson Button stormed through from fourteenth on the grid to claim his one and only Drivers' Championship. It's Interlagos, and it's time for the Brazilian Grand Prix. Interlagos, always a very special race here in Brazil. It's a two point seven mile circuit with nine lefts and six rights, with a total of fifteen corners. The fastest lap today should have an average speed of around a hundred and thirty-five miles per hour, if, of course, the weather stays dry until the end of the Grand Prix. Anthony Davison also joins me in the commentary box today. Why don't we start by talking about Valtteri Bottas?
Ale dzisiaj jesteśmy całkowicie w innym miejscu, w innych bolidach siedzimy, całkowicie inny tutaj osobistości, całkowicie
There's a new gearbox in the back of that car, which means a grid penalty, and hopefully some excitement as they make their way through the field.
Fingers crossed that's one failure they won't have to worry about today, at least.
inny sposób tworzenia, sposób aerodynamiki i o wiele bardziej przyczepne i szybsze te bolidy przede wszystkim są.
It's not much of a silver lining to starting down the field with a penalty, but I think they'll be able to make some of that back up over the course of the race.
A cóż, my pokazujemy, że potrafimy startować z pierwszych pozycji.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Third lines up on pole position, and it's Charles Leclerc in P two.
A i zobaczmy ustawienie na starcie. My oczywiście z pole position, drugi Charles Leclerc, trzeci Hamilton, czwarty Sainz, piąty Gasly, szósty Perez, siódmy Verstappen, ósmy Bottas z karą, dziewiąty De Vries, dziesiąty Stroll, jedenasty Vettel, dwunasty Norris, trzynasty Ricciardo, czternasty Albon, piętnasty Magnussen, szesnasty Kwiat, siedemnasty Ocon, osiemnasty Grosjean, dziewiętnasty Russell, dwudziesty Latifi, dwudziesty pierwszy Raikkonen i dwudziesty drugi Antonio Giovinazzi.
Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Sainz, Pierre Gasly and Perez, Verstappen, Bottas, De Vries and Lance Stroll, Vettel, Norris, Daniel Ricciardo and Albon. They've taken a grid penalty. Magnussen, Kvyat, Esteban Ocon and Romain Grosjean, Russell, Latifi, Raikkonen and Antonio Giovinazzi starts from the back of the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway.
Ostatni oczywiście rząd z karami. Standardowe jak to ostatnie rzędy są. Jak nie Williams, to ludzie z karami. No, pole position po stronie zewnętrznej.
Jeff here, radio check. Check, check, can you hear me? Okay, we had a fantastic result in the last race.
Q dwa, jak zwykle na medach, jak zwykle strategia dobra, tylko martwi mnie to, co się tutaj dzieje na tym czwartym okienku u góry, czyli ta chmurka z deszczem, a potem chmurka z pięcioma kropelkami deszczu, co jest fatalną informacją dla mnie.
Let's try it again here.
Oczywiście bierzemy mniej paliwa, na trzydzieści nawet cztery okrążenia i myślę, że to będą super szybkie trzydzieści cztery okrążenia. Konfiguracja oczywiście zostaje. Tutaj zobaczymy, jak będziemy wydłużać, czy stint będziemy wydłużać, czy nie. Więc przejdźmy, przejdźmy do, do wyścigu, bo już się... Na razie jest słonecznie i chmurki nie wskazują na to, by miało padać.
Right, let's get the car up to temperature on this lap. Learning the gears, so go through them all if you can.
No i znowu pole position mamy. Tym razem kilka dziesiątych przed Leclerciem.
Oj, ciężko, cięż-, ciężko to widzę. To Grand Prix. Jeżeli będzie słonecznie, to będzie fajnie, ale jeżeli zacznie padać, to będzie tutaj uber, uber, uber trudno, bo nie wyobrażam sobie tej Brazylii w deszczyku. Powiewie deszczyku. Jeszcze u mnie burzowa pogoda, pociągi jeszcze jeżdżą. Ale to już nie jest temat tego wyścigu, a tematem wyścigu będzie oczywiście jutrzejszy mój live'ik z Grand Prix Abu Dhabi, który został tam gdzieś szybko przegłosowany, że będzie on sto procent i gdzieś wieczorkiem go puszczę. Ale też zobaczymy, czy, czy dam radę. Jeżeli dam, to oczywiście spodziewajcie się go gdzieś między godzinami osiemnastą a dwudziestą, że tak mogę go zacząć, a skończyć.
Rain is forecast in just over ten minutes' time. Rain in ten minutes.
No niestety nie wiem, bo nie wiem, kiedy go skończę. A już przenieśmy się na pole startowe, żeby tego już nie przedłużać. Dobra, na start bronimy pierwszą pozycję. Ja od razu przełączam się na standardową mieszankę paliwa, ale tutaj trzeba będzie Sainz wyprzedza Hamiltona i Leclerca. Co za Leclerc, fatalna decyzja. Hamilton na softach, jeden Leclerc na takiej samej strategii jak my z tej pierwszej piątki. I tutaj Hamilton z Sainzem walczy, walczy, póki macie o co. Wpychaj się mu Sainz. Dobrze wam idzie, dobrze wam idzie. Aj, wyrzuciłem się sam. Więc Hamilton będzie nas atakować, ale nie pozostaje mu to wiele do życzenia. Trzeba będzie rozwijać podwozie w drugim sezonie i... Czyli w następnym sezonie i rozwijać aerodynamikę. Silnik Ferrari myślę, że zda egzamin. Pod łokieć mi się tutaj teraz wepchnął Lewis Hamilton, ale ja używam najmocniejszych trybów mojego silnika i miejsce proszę, dziękuję bardzo serdecznie na miejsce. I udało się. Delikatnymi uślizgami, ale udaje się. No i Hamilton perfekcyjnie wywieziony i teraz tylko od niego się oddalać. Oj, fatalna informacja dla nas, kiedy wiem, że za chwilę będzie mieć Charles Leclerc D R S. On się potwornie tutaj zbliżył do nas, już uciekam mu tą bogatą mieszanką, ale widzę, że ma D R S. Nie rób, nie rób Vettela. Nie umiem przejechać tego dobrze zakrętu, jakoś muszę się do niego wpasować bardziej. A tutaj mnie atakuje po W E W. Znaczy po Z, przepraszam. Ja tutaj wykorzystuję limity toru po całkowitej możliwości. Już po prostu ścinam i jadę po trawie. I tutaj Leclerc się wpycha na trzeciego. W zasadzie można powiedzieć i...
I opóźnię tutaj dohamowanie, zostawiam ci miejsce Leclerc na tarce.
The rain is a few laps out yet, but it is coming. Be careful.
Aha, czyli w ciągu kilku następnych okrążeń może spaść deszcz. Dzięki, Jeff. Dowiadujemy się naprawdę super rzeczy. Nie wiem, czy to się obronię. Nie mam bladego pojęcia.
Gap to teammate behind is two point two seconds.
Jeszcze wyjeżdżam na trawę i popełniam błąd. I rzucam moim bolidem, ale Leclerc, nie mogę go zamknąć. A jest moc w tym silniku Mercedesa.
We've used a lot of fuel already. We're gonna have to start conserving earlier than we'd like.
Ja wiem, że zużyłem sporo paliwa, ale to już nie ma znaczenia. Jest tu ostra walka. Nie martwcie się o silnik, jeżeli was to jakoś tego denerwuje, bo po prostu zapomniałem po tuningu założyć tych lepszych części, ale to są i tak te dobre części, więc one się tak szybko nie zużyją, a tymczasem ja tu pitu pitu, a tu mnie atakuje Leclerc. To bardzo ciaśniutko. Po zewnętrznej teraz. Leclerc jest tuż za mną, będzie atakować, będzie dive bomb. Blokuje oponę. Wychodzę z tego fatalnie. Zaczynają się krople deszczu. I teraz nie dogonię ich, to nie ma szans, że ich potem dogonię na deszczu, bo ja nie jestem zbyt super na deszczu.
Conditions are gonna keep deteriorating for ten minutes. Check your M F D for a new strategy option.
Jeszcze widać jakieś ostatnie promienie słońca przez te chmureczki. Ale nic więcej, ani jednej.
Nick is on your stop.
Wyhamowaliśmy dobrze. Może Ferrari i Ferrari i Mercedes wyjeżdżają przed nami, za nami nasz teammate, zblokujemy własnego teammate'a, najgorzej.
Exit now. Be lacing to leave the pits over.
Dobry pit, dwa zero, jest zblokowany nasz teammate, no sorry. Ktoś musiał na tym stracić.
We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy.
Co ciekawe, oprócz tego, że za mną ustawiła się kolejeczka,
Leading our teammate by four point eight seconds.
to Pierre Gasly jest na czwartej pozycji, jakby mnie wyrzucić i dać na pierwsze Verstappena jakiś safety car pod koniec wyścigu. No i deszcz, get out w sumie. To byłaby to naprawdę furora. Coś nieprawdopodobnego, jeżeli chodzi o, o miejsca, jakie by zajął Pierre Gasly w Alfie Tauri, a w tamtym sezonie to było w Toro Rosso drugie miejsce. Pamiętamy, co wtedy przeszmychnął przed Lewisem Hamiltonem z tego powodu, że on zahamował, bo wyrzucił Albona i wtedy nie mógł się zebrać, bo nie wiedział, wiedział, że trzeba wbić jedynkę, ale nie wiedział, jakie tryby dokładnie, żeby się tam zebrać dosyć szybko. No i w międzyczasie zdążył na tym skorzystać właśnie Pierre Gasly, który w zasadzie wyszedł na tym najlepiej na końcu wyścigu, zajął drugą pozycję, a Hamilton na trzeciej dojechał, ale ostatecznie pokażę dla niego pięciosekundowej, dla mnie to powinna być dziesiątka jak nic. Carlos Sainz wskoczył na trzecie miejsce w Brazylii i Brazylia się super zakończyła, za to Abu Dhabi oczywiście było, liczymy, można powiedzieć, e, najnudniejsza w świecie lekcja języka polskiego albo matematyki.
Is sixteen point two seconds.
Zależy kto czego nie lubi, ale wiem, że są właśnie takie podziały, że ktoś nie lubi polskiego, ktoś nie lubi matematyki. Ja tam jestem umysł ścisły, więc wolę bardziej matematykę niż polski. Dlatego moja składnia zdania czasem leży i kwiczy. No ale życie. Nie można być wszystkim najlepszym.
Okay, gap ahead is eighteen point seven seconds.
Rzuciło mną na wyjściu. Oczywiście mam o wiele lepszy silnik niż Gasly. Będę się wspomagać tym, że jadę po poboczu i silnik mnie ratuje jedynie w zasadzie w tej sytuacji.
We're expecting you laps and we'll be running the intermediate tyres.
Gasly, nie rób głupich decyzji, ja ci tu zostawię miejsce. Mam nadzieję, że w Abu Dhabi nie będzie padać. Nie powinno. Jest to pustynia, ale nic nigdy nie wiadomo. Charles Leclerc w boksie. Ale nie ma szans, że wyjadę. On ma dwadzieścia chyba trzy sekundy miał przewagę nad mną, albo dwadzieścia pięć. Nie ma szans, że wyjadę przed nim.
Teammate behind is two seconds.
To tu jego teammate mnie atakuje, ale jeżeli tak mówią... Jeff mi mówi, że około dziesięć minut jeszcze będzie deszczu i potem zacznie przesychać, ale jeżeli boty zjadą i jeden i drugi, i jakiś safety car by się mógł wywołać wtedy, kiedy ja powiedzmy będę mieć lepszą pozycję, to by było dosyć super.
Nick is in the pits, Nick in the pits.
Czyżby to był Daniel Kwiat? Czy rosyjska torpeda nas uderzyła, gdy wjeżdżaliśmy do boksu? E, no, chłopie, powtóreczka.
Check your M F D for a new strategy option.
Nie, to jest Pierre Gasly. Sekundę temu, kiedy wyjeżdżałem z ostatniego zakrętu, pękła mi moja opona. Jeszcze będzie wymiana skrzydła. Ja nie mogę. Takie fajne Grand Prix się zapowiadało.
Ale jadę z tą przebitą oponą i nawet nie będę chyba w punktach. Przez to, że jest wymiana wszystkiego naraz. Jakbyśmy wcześniej zjechali, to by się udało.
Complete, go now.
Jeszcze dziesięć sekund pit, jeszcze chwilę przyblokowani. No nic.
Pit strategy complete.
Będziemy musieli powalczyć na ostatnim okrążeniu, ale
See these tyres through to the end now.
to już będzie tylko i wyłącznie. Nie wiem już co nawet. To jest nie do odrobienia te straty, które zostały zrobione.
Two laps of fuel.
Wiem, na ile mamy okrążeń paliwa. Nie musisz mi o tym mówić.
This is your final lap, final lap of the race.
Ostatnie okrążenie też wiem. Romain Grosjean mnie tutaj próbował blokować. Niestety zblokują mnie jeszcze ci przede mną. Chyba że na trzeciego. Na trzeciego, nawet na czwartego. Szesnasta pozycja jak na razie. I jeszcze tych dwóch zdążymy łyknąć przed metą. Oj, na pewno. I jadą jak babcia. Giovinazziego po zewnętrznej, Ocona po stronie też zewnętrznej będzie mnie atakować. Wywozi mnie delikatnie, ale to i tak mu już nic nie da. Ale jest przyczepność tego bolidu w tym momencie, ale co z tego? Co z tego, że w tym momencie jak
Gap to the car in front is nine point one seconds.
strzeliła nam opona.
The gap to the car behind is one point eight seconds.
Coś nieprawdopodobnego. Może to się coś uda wykrzesać z tego kółeczka. Jak najciaśniej, jak najciaśniej tutaj jeszcze. Nie, nie będzie najszybszego okrążenia. Najszybszy trzeci sektor, ale nic więcej.
Race over.
Duble nam przeszkodzili, nawet nie duble nam przeszkodzili, ale <sighs> dramat.
Take care of the car rear.
Dramat i jeszcze raz dramat. Koło nam strzeliły, jaki pech. Lewis Hamilton i w Wielkiej Brytanii dojechał i tutaj właśnie gwarantuje sobie Lewis Hamilton mistrzostwo świata.
And so the celebrations begin. Well earned they are.
Siódme mistrzostwo świata w swojej karierze.
Simple now. There's no catching them now then.
Dogonił tym wyczynem Michaela Schumachera, że on nie bał się jeszcze na tych oponach
Another superb
robić bączków, to jest coś nieprawdopodobnego, ale na moich oponach na pewno już nie zrobił bączków, no fatalnie, fatalnie, jeszcze tam tysiąc powtórek użytych, bo mnie Gasly po prostu torpedował i za każdym razem jakbym szturchnął, to już leciałem bokiem i
What made the difference out there today?
Everyone around them that's allowed them to get the best out of the car, to maximise the strategy, to stay out of trouble.
nawet dalej serwisowi nie chciałem zrobić D N F-a tutaj, ale wolę czternaste miejsce niż D N F.
Ferrari are at it again.
Fatalny wynik.
An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing here.
Nasz wynik nie zadowala, na pewno nie zadowala. Mieliśmy tutaj chrapkę na trzecie miejsce, a wychodzimy z niczym. Wychodzimy z absolutnie niczym. Może zmienił na tym trzydziestym okrążeniu opony, czy tam trzydziestym drugim. Może by się udało wtedy gonić ostro stawkę i bym jeszcze najszybsze okrążenie wyrywał i bym wszystko mógł, ale Myślałem, że ta opona przetrwa, ale było niczym...
Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Było niczym w Wielkiej Brytanii z Valtterim Bottasem. Poza punktami.
It's absolutely got to be Alex Albon, no hesitation.
Nick de Vries dziewiąty na jedenastym, też jego tragiczna forma.
His brilliant performance today, and it's only going to build further upon his already growing reputation.
Brakło nam osiem dziesiątych najlepszego czasu, aż nam się dziwi, czy ktoś odpadł w tym wyścigu.
Nothing can challenge the leaders of the Constructors' Championship at this point. But it's another clear win for Mercedes as they manage to secure the Constructors' title.
Wszyscy dojechali. Magnussen na ostatnim miejscu, co prawda, ale wszyscy dojechaliśmy.
An incredible performance for the whole team.
Ech, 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 ech.
Meanwhile, Renault move up the table.
Nie jestem pocieszony. Ranking sobie za chwilę zobaczymy.
The fans really seem to enjoy that.
Fanom naprawdę się podobało, że sprawili wszystko zdało się takie łatwe.
Made it look easy.
Tak.
How do you feel the weather affected the outcome today? Your teammate beat you today. Was it a setup issue or something else?
Ja jestem zdruzgotany.
Do you think you were lucky not to end your race with that crash?
No nie, trochę aerodynamikę zganimy, ale...
Appreciate your time.
Ale... Ale Aleksandra. <laughs> Od sponsorów dostajemy pole position. Faktycznie przez cztery kółka utrzymywaliśmy. Tutaj dedukcja uszkodzeń, ta opona, to skrzydło i to się nie liczy. Ale synchronicznie żeśmy machali główkami. Ja jedną, on w drugą. Ale zaczynamy w zasadzie ostatni tydzień, który nic nam nie przedstawi.
This week's income and we're making good progress against our running costs.
Absolutnie nic. Sponsorzy. Oczywiście, że sponsorzy. Teraz już nie biorę tak optymistycznych sponsorów. Zdobyć następującą ilość punktów Mistrzostwa Konstruktorów w czasie weekendu wyścigowego dwadzieścia, nie ma szans. Yy, ja bym chciał jednak z tygodniówką wysoką. Jest jakaś tutaj wysoka tygodniówka i jest. Ej. Nie wiem, czy to jest możliwe w tym, ale to będzie na nowy sezon, więc ja bym to wziął, bo jest szansa w, w Australii, w Bahrajnie i w zasadzie wszędzie. pięćdziesiąt. Na pewno to bierzemy. To. To bierzemy. Weźmy to. Jest szansa na podium przez tyle dni. A teraz to. Niech twoja drużyna zdobędzie... Aha, dobra, to mamy. I jako zespół przejść następującą ilość w czasie jednego weekendu. Na pewno zrobimy, bo jedziemy sto procent Abu Dhabi. Już postanowione. Easy. Easy, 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 easy. Póki pamiętam. Póki pamiętam. Ej, dwadzieścia cztery procent, tak jest. dziewięć procent. No brałem nadprogramowe, to już wszystkie brałem, już się nie bawiłem w to, czy któryś ma mniej, czy nie ma mniej. Dobra, to jest. No i to na treningi i na wszystko nam wystarczy, więc prawie nowym bolidem pojedziemy. Tutaj jeszcze działania możemy wrzucić.
Zróbmy tak. Tak. Czy koncentrację tutaj chcemy? Nie chcemy nic silnik iść tutaj. Może to i to. Nie ma znaczenia. Wiadomości. No, porównanie wyników, oczywiście, że tak. Czy coś jeszcze możemy? Dział B I R rozwinąć w międzyczasie. Mamy taki delikatny upgrade. Chyba nam przyjdzie przed Abu Dhabi tamten upgrade tutaj do... Do tego mam nadzieję, że on przyjdzie jednak. Więc tutaj jeszcze poskoczymy na Abu Dhabi. Nic więcej nie rozwijam. I lecimy z kontynuacją. Czy coś możemy? Nie, nic nie możemy, więc... Fajnie, wpada trzydzieści punkcików. Tutaj jeszcze jest zajęty gość. Okej, dostajemy jakieś tygodniówka, spoczko. I tutaj jeszcze przyjdą nam upgrade'y. Super, przyszły nam obydwa upgrade'y. Coś tam wytrzymałość przyszło. Czy ja nic chyba wytrzymałości nie rozwijałem. A nie, może to kliknąć tutaj. Nie ma znaczenia. To jest oczywiście świetnie rozwinięte i... A, tutaj te pakieciki się chyba... O te... Nie wiem. Jesteśmy najgorsi wytrzymałości, ale to nie ma znaczenia. Tutaj. Nie ma to żadnego znaczenia, więc ja sobie zamówię jakiś opór dobry upgrade na następny sezonik. Po Abu Dhabi, kiedy przejadę już tamte rzeczy. Czy jeszcze coś chcę rozwijać? sześć milionów mamy. Myślę, że jesteśmy w stanie jeszcze z dwa miliony wytargać. Jesteśmy trzecią siłą w stawce. Oby to pokazały również e, wyniki w Abu Dhabi. Wzięliśmy tutaj nawet Ferrarkę. Wow. Tutaj jesteśmy w środku. To chcę oczywiście pokazać. Tutaj silnik. No trochę się zhańbiliśmy, ale jeszcze niedawno byliśmy obok Mercedesa, teraz... Uhuhuhu. Ciekawe. Dobra, nie wydajemy żadnych pieniążków, nie robimy już teraz nic. Ja dziękuję za ten wspaniały odcinek brazylijny, ale ja jestem zdruzgotany, więc zakończam to po prostu w grobowym nastroju. I dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się na sto procent Abu Dhabi, spodziewajcie się między godziną osiemnastą a dwudziestą. Jutro live'ika z tego. Myślę, że Brazylia wleci koło piętnastej, żebyście mieli czas spokojnie obejrzeć, dopiero na live'ika wbić, więc dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Komentujcie, subskrybujcie, mam nadzieję, że oczywiście jeszcze raz się powiem podobało i wszelkie jakieś spostrzeżenia i takie rzeczy wrzucajcie tam w opis. Dzięki za oglądanie jeszcze, jeszcze, jeszcze raz. I na razie cześć. Bye!